Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Pokażę Wam oto te bronzery i puder z Lovely, wszystkie czekoladki, oprócz ryżowej, ale ryżową również miałam w swojej kolekcji, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak one się sprawdzają na mojej skórze, co o nich myślę, bo chyba nie ma takiego tutaj filmu na YouTubie, to oczywiście serdecznie zapraszam Was na dalszą część tego filmu. Produkt prasowany, mam tutaj z Lovely tą czekoladkę bananową i zobaczymy, bardzo ładnie się nakłada. Bardzo delikatnie matowi skórę, tak nakłada również taką bardzo cienką warstwę produktu i ja w ogóle tak czuję, że wszystko jest nałożone taką bardzo cieniutką warstwą. Ogólnie efekt wygląda jak dla mnie na żywo naturalnie. To jest bronzer w takim pięknym oto kolorze Toffee Chocolate. I ja go sobie nałożę dzisiaj pędzlem z Glam Shopu o numerze T106. Jak widzicie, produkt w ogóle się praktycznie nie pyli i nie osypuje, więc śmiało możecie go nakładać w innym miejscu niż łazienka. I ja nim sobie ocieplę po prostu skórę. Zależy mi na tym, żeby ta skóra nie była taka płaska, bo teraz mam nałożony podkład, korektor, jest to przypudrowane. Zaraz Wam pokażę czym. Chcę po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No powiem Wam, że wygląda przepięknie. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Nie plami skóry. Tak bym powiedziała, taki bronzer dla bladziochów. Faktycznie w takim kolorze toffee. Taki naprawdę naturalny. No na zimę po prostu będzie jak znalazł. Okej, zobaczymy, czy da się go dobudować. No, kolor jest naprawdę przepiękny. Zobaczcie, jak to wygląda po tej stronie. Taka zdrowa, lekko opalona, muśnięta słońcem skóra.
A tutaj jak nie ma, więc już się domalowuję. Aplikacja nim, słuchajcie, jest bardzo, bardzo szybka. Da się dobudowywać. Ja tu nie widzę, żeby on robił mi jakieś plamy. No, wygląda przepięknie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał nałożony tak pod kość tu jarzmową. No pięknie wygląda. Jak na to, że moja cera jest po prostu teraz w takim gorszym stanie, to wygląda przepięknie. To jest taki bronzer, który nadaje się właśnie do odcieplenia skóry i myślę, że będzie idealny dla bladych blondynek i nie tylko, dla bladych brunetek. Kolor jest taki, bym powiedziała, bardziej ciepły, ale nie taki bardzo ciepły. To jest taki neutralny, idący w stronę delikatnie ciepłą. Oprócz tego na całej twarzy mam czekoladkę białą. To jest bananowa czekoladka, również z Lovely, z tej samej linii właśnie czekoladek. Ja mam te wszystkie czekoladki, mam i miałam, ponieważ również miałam ryżową, o której Wam kiedyś opowiadałam, że jak ten produkt się kończy, to bardzo ciężko go wyciągnąć z brzegów, bo najwięcej nabiera się oczywiście na środku pędzla bądź innego aplikatora. Ale same produkty za taką jakość drogeryjną i tanią są naprawdę dobrej jakości. Puder ten bananowy ja stosuję albo na całą twarz, albo na policzki, albo na okolice nosa, tam gdzie mam czerwone naczynka. Przez to, że on jest taki delikatnie żółciutki, taki naprawdę delikatnie, to neutralizuje te czerwone plamy i naczynka na skórze. Dobrze matowi, nie żółci skóry, również się nie pyli, jest to produkt dobrze sprasowany. I później zobaczymy, czy możemy obczyścić sobie na przykład tą okolicę, jeżeli za nisko zejdziemy z bronzerem. Kolejna czekoladka, którą używam już od ho, ho paru lat, w kolorze Milky Chocolate, taki mleczny kolor, ale ten kolor już muszę Wam powiedzieć, że jest kolorem chłodnym. Ja bym go nie nakładała na całą twarz, ja go zazwyczaj nakładam, żeby podkreślić właśnie policzek i wydłużyć sobie nos, wyszczuplić i to właśnie zaraz zrobię. Lubię go aplikować pędzelkiem z Zoewy 109. Tak oto on wygląda. I kochani, to co jest tutaj na środeczku, to jest jakieś 2-2,5 roku użytkowania. Naprawdę bardzo Wam polecam.
Muszę sobie dołożyć jeszcze. Powiem tak, to są też produkty, których nie da rady bardzo dużo nałożyć na skórę. Można je budować, stopniować. Myślę, że te produkty będą bardzo dobre dla osób, które właśnie mają problem z aplikacją produktów, bo zazwyczaj nakłada im się ich za dużo. Ja sobie też zmieniłam kolejność, bo zawsze wolę zacząć od różu, bronzera, który ma ocieplić twarz i bronzera wyszczuplającego i wtedy zaczynam nakładać w ten sposób, ale rozcierać do góry i później jeszcze na sam koniec takim bardziej suchym pędzlem rozblendowuję to wszystko pędzlem, którym wcześniej był nakładany róż i to jest efekt naprawdę petardunia. No słuchajcie, czy ten produkt nie wygląda przepięknie na nosie? Naprawdę, no to jest dla mnie najlepszy bronzer do wyszczuplenia twarzy. Przepiękny. Dobrze, wrócimy sobie do pudru bananowego i teraz pędzelkiem z Glam Shopu, starym takim T10, zobaczę, czy da mi się tutaj wyrównać tą okolicę, żeby była bardziej, wiecie, wyostrzona. No myślę, jak sami widzicie, że dało się tutaj wyczyścić tą okolicę i ten bronzer teraz wygląda tak, wiecie, to jest efekt rybki, naturalny efekt rybki. Mua! Teraz przejdziemy sobie do kolejnej czekoladki. Creamy Chocolate. To jest taki bronzer, taki rodzaj bronzera, który jest ultra jasny. Ja go Wam porównam z tym Toffee, który jest no po nim ciut ciemniejszy. Tak oto one wyglądają. I jak ja próbowałam nakładać wcześniej ten na skórę, to prawie u mnie go nie widać. Gdzie ja zawsze nakładam prawie że najjaśniejsze podkłady z drogerii, bo jestem naprawdę jasną brunetką, ale on jest dla mnie zdecydowanie na twarzy za jasny. Ewentualnie to, co można nim zrobić, zaraz Wam pokażę, ale wydaje mi się, że poleciłabym go osobom, które boją się takich mocnych bronzerów, chcą zacząć swoją przygodę z bronzerami od bardzo jasnego bronzera, którym nie zrobią sobie krzywdy, również są bladziochami i myślę, że ten wybór będzie odpowiedni. Często mamy też taką sytuację, że przez przybrązowienie skóry w tej okolicy nagle robi nam się bardzo jasno tutaj. Czasami nawet podkład mamy za jasny i mi się to tak sprawdza, że wtedy biorę sobie właśnie ten bronzer.
I tak delikatnie, takimi ruchami bocznymi nakładam sobie na tą okolicę. Można też nałożyć go delikatnie pod oczy, bo czasami korektory również mamy za jasne pod oczami, korektory i pudry, więc tak delikatnie, żeby się wtopiło razem wszystko ze skórą. Widzicie, tak wygląda naprawdę subtelnie. Nie wiem, czy to kamera odbiera, ale musicie uwierzyć mi na słowo. I również ten bronzer będzie dobry dla osób, które nie lubią malować swojej szyi. Malują swoją twarz, ale szyję mają jasną, bo my bardzo często mamy tak, że mamy szyję jasną. Więc ja go sobie nałożę na szyję. Pokażę Wam, jak on wygląda na szyi. I wygląda on na szyi właśnie tak. No moim zdaniem jest to taki fajny, neutralny efekt, gdzie nie chcemy właśnie nakładać dużo produktu na szyję, chcemy, żeby twarz była spójna właśnie z resztą ciała. Wydaje mi się, że też to będzie taki dobry bronzer dla osób, które mają tutaj dekolt taki w takim kolorze bardzo białym, z takimi żyłkami niebieskimi. To można właśnie jako efekt takiego ocieplenia tej skóry, nadania jej takiego zdrowego po prostu blasku takim bronzerem. Pokażę Wam jeszcze jedno zastosowanie tego bronzera w kolorze creamy. Jeżeli macie, tak jak ja, już przybrązowioną za mocno twarz, a za jasny korektor, to właśnie tak jaśniutkim bronzerem możecie wyrównać tą okolicę. Ja już to zrobiłam tutaj i widzicie, to wygląda bardziej spójnie niż tutaj, gdzie wygląda to za jasno. Możecie tak nad łukiem brwiowym tutaj tą granicę rozblendować, tu i lekko właśnie pod okiem i już resztką nawet tutaj. O tak. Widzicie? Wygląda bardziej naturalnie, nie odcina się to tutaj nic, że jest za jasno. Jak już pokazywałam wcześniej, możecie właśnie tutaj rozblendować wszystkie te okolice, które mogą być za jasne. Jeżeli Wam nawet nos za jasno wyjdzie, możecie sobie przejechać. Jeżeli tutaj coś za jasno, też możecie tutaj wszystko nim rozblendować. Bardzo pomocny taki jaśniutki bronzer.
Kolejny i już ostatni bronzer czekoladowy to jest bronzer Dark Chocolate, z którym ja się polubiłam niestety, ale najmniej. On jest dla mnie zbyt rudawy. Ja go specjalnie Wam gdzieś tam jeszcze nałożę na tą moją twarz, żebyście sobie zobaczyli, jak on wygląda. I w porównaniu do tego Milk Chocolate, to on jest właśnie taki bardzo ciepły, taki właśnie ala rudawy, a tutaj macie Milk. I sama nazwa Dark wskazuje nam to, że powinien on być ciemny. Ja myślałam, że on jest ciemniejszy i właśnie, że on jest taki chłodniejszy. Po nazwie, po prostu nazwa sama mnie zmyliła, a wcale nie jest to prawda, bo jak widzicie, ten Milk on jest ciemniejszy, ale on jest neutralny, taki idący w stronę chłodną. Ten bym poleciła osobom, które są naprawdę ciepłe, lubią takie bronzery. Myślę, że do ciała może być dobry, ale nie dla totalnych bladziochów, bo on będzie po prostu pomarańczowy, nie będzie dobrze wyglądać. I już Wam go po prostu chcę pokazać na tej twarzy, jak on wygląda. Jeżeli mój makijaż dzisiejszy będzie przesadzony, to naprawdę robię to specjalnie dla Was, żeby Wam pokazać każdy z tych produktów. Specjalnie nałożę go tutaj, bo jakby tu tego bronzera mam najmniej, żeby Wam pokazać, jak on po prostu wygląda. Widzicie, on ma taki lekko pomarańczowy, mam wrażenie, że błysk. Dołożę go sobie na ten toffee. O, tak on oto wygląda. Kochani, ten bronzer nie jest brzydki, on jest po prostu może nie do końca dla mnie. No mi się efekt ogólnie tych bronzerów bardzo podoba i z tych bronzerów jestem naprawdę zadowolona, a już chcę Wam pokazać, jak one wszystkie mniej więcej wyglądają ze sobą i pokażę Wam swatche na rękach. Tu mamy bananowy, creamy, toffee, milk i dark chocolate. Tak oto wygląda bananowy, tak oto wygląda creamy. I tutaj macie bananowy, creamy w środku i toffee. I teraz chowam ten bananowy, dokładam ten mleczny tutaj. Widzicie, jest o wiele chłodniejszy. I na sam koniec już ten creamy Wam schowam, bo chyba nie dam rady pokazać wszystkich. Dokładam ten dark chocolate. I dołożyłam dark chocolate, czyli mamy toffee, W środku mamy milk chocolate i dark chocolate. Kochani, te kolory według mnie są takie na wpół matowe, bym nawet powiedziała, że bardziej satynowe, bo jak widzicie, delikatnie jednak występuje ta satyna. One nie są takie, wiecie, bardzo matowe. Moim zdaniem one są delikatnie satynowe, nie mają w sobie żadnych drobinek rozświetlających. Ja przynajmniej tutaj nic w moich partiach nie zauważyłam. Myślę, że przez to te bronzery będą pasowały do większości naszych polskich i nie tylko karnacji. Widzicie, one się nie pylą, bo gdyby się pyliły, to bym nie mogła ich nawet w ten sposób pokazać. Czyli mamy tutaj creamy, toffee, milky i dark chocolate. Kochani, mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to proszę o zostawienie łapki w górę, będzie mi bardzo miło. Ja Wam serdecznie polecam te bronzery i puder bananowy. Kosztowały one w Rossmannie bez promocji około 25 zł. Dziękuję, kochani, Wam za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!